Witam Was serdecznie po jakiejś chyba trzy i pół miesięcznej przerwie. Powróciłem w Bieszczady, tym razem latem. Dobry! To jest właśnie piękne. Każdy każdemu tu mówi dzień dobry. Jest absolutna cisza. W tle słychać tylko krople deszczu, szum strumyka czarnego i czasami ptaki. Wczoraj był straszny upał i dzisiaj to wszystko paruje. Te, te, te wczoraj rozgrzane słońcem zioła dzisiaj zostały zwilżone i to powoduje, że zapach jest taki jedyny w swoim rodzaju, tylko tutaj można taki zapach poczuć. A ja wybieram się na wycieczkę. Jest to pierwszy dzień, czy wczoraj przyjechałem, dzisiaj jest niedziela, jest to pierwszy dzień mojego pobytu i wybieram się na wycieczkę z Czarnej Dolnej, gdzie śpię i chyba już zawsze będę tam spał. Nadal w tej Czarnej Dolnej zresztą jestem, bo tak trochę pada, trochę nie pada i stwierdziłem, że skoro mam bardzo dużo czasu, to mogę się równie dobrze zatrzymać i trochę porozkoszować się tą ciszą, tymi zapachami. Nadal jestem w Czarnej Dolnej. Za mną jest cerkwisko. Kiedyś w jednym z moich filmów to cerkwisko pokazywałem. Tutaj stała cerkiew pod wezwaniem świętego Dymitra Męczennika. Ciekawe cerkwisko, bo dosyć wyraźnie jeszcze widać taki trójdzielny zarys tej cerkwi. Cerkwisko jest regularnie wykaszane, także jest w miarę przejrzyście. Tak, a ja jadę sobie na Żuków. Stwierdziłem, że wjadę na Żuków przez z Czarnej pojadę przez Sokołową Wolę, czyli miejscowość, która już od, no, od, od, od czasów wysiedleń nie istnieje. Podobno bardzo malownicza, jakimś cudem jeszcze tam nigdy nie byłem. Tam prawdopodobnie będę błądził, błądził, błądził i może uda mi się dojechać do Daszówki i z tej Daszówki spróbuję wjechać na Żuków. Czy jest to możliwe? Nie sądzę. Myślę, że mi się to <laughs> tak do końca nie uda, w sensie, że nie wjadę, tylko będę pewnie pchał. Bo tak patrząc na zagęszczenie poziomic na mapie, no to będzie dzisiaj ciężko, ale jestem w nie najgorszej formie. Poza tym e, od jakiegoś czasu stosuję się do e, takiej zasady, to jest coś jak slow life, tylko ja to robię w wersji slow biking i to ma swoje ogromne zalety, o których powiem troszkę później, bo stwierdziłem, że wplotę dużo wątków rowerowych w dzisiejszą wyprawę i opowiem Wam o tym, jakiego, jaki, jakiego sprzętu używam i, jaki, i co ze sobą zabieram, e, nawet na tak relatywnie krótką wycieczkę.
No dobra, to opowiem od razu w sumie o tym, bo jakoś tak, właściwie to nie pada, ale jakoś tak mi tutaj przyjemnie jest i, i jakoś tak, tak jak mówiłem, nigdzie mi się nie spieszy. Yy, <laughs> największym problemem yy, dużych rowerów jest to, że fatalnie wychodzą na zdjęciach i trzeba wiedzieć, jak je yy, fotografować i filmować. Także jeśli macie bardzo duży rower, pamiętajcie, zawsze odejdźcie parę metrów i duże zbliżenie, wtedy ta ogniskowa sprawi, że, że, że ta perspektywa nie będzie tak zabójcza dla, dla, dla waszego roweru i będzie wyglądał e, trochę lepiej. W rzeczywistości duże rowery zawsze wychodzą ład-, wyglądają ładniej niż na zdjęciach. No ale to tak tylko jako ciekawostka. E, no dobra, to opowiem, co ja tutaj ze sobą właściwie wożę. E, może tak, najpierw rzeczy oczywiste, czyli kask. No zawsze, zawsze i wszędzie, słuchajcie, namawiam was, żebyście nigdy nie jeździli bez kasku. Dlaczego? Dlatego, że najgorsze gleby są w najmniej spodziewanych momentach i prawdopodobnie yy, nawet wtedy, kiedy pojedziecie najwolniej, po bułki do sklepu, jak to się mówi, yy, czy tam na jakimś podjeździe, gdzie jedziecie trzy na godzinę, naprawdę można się yy, fatalnie załatwić. Także nawyk na przykład yy, wożenia ze sobą kasku i zakładania go tylko w, w, w twoim zdaniem yy, niebezpiecznym momencie jest niedobry. Okulary zawsze również. Przede wszystkim ochrona wzroku, nie tylko przed promieniami U V, ale też przed jakimiś kamieniami, pyłem, owadami i tak dalej. Zawsze, zawsze trzeba mieć ze sobą okulary. Ja używam fotochromów, bo nigdy nie wiem, kiedy wrócę. Czasami może mnie, nie wiem, zastać zmrok i wtedy ciemne okulary są za ciemne. Dlatego fotochromy mają taką zaletę. No to to są podstawowe rzeczy. Rękawiczki również zawsze są obowiązkowe. Dlaczego? Nie tylko dlatego, że tutaj jest taka wspaniała, to jest taka, to się nazywa pianka E V A, czyli to jest taka pianka, która pochłania wibracje. Nie tylko dlatego, że jest większy komfort. Owszem, jest większy komfort, ale przede wszystkim macie lepszy chwyt, lepiej możecie operować hamulcami i w razie gleby przede wszystkim, no co idzie pierwsze? Wiadomo, że próbujecie się podeprzeć. Zrobię cięcie, bo idzie auto. W razie gleby próbujecie się podeprzeć ręką. No i co z tej ręki później? Założy tak jak ona jest cała poździerana, a wy jeszcze macie cały urlop. Dlatego właśnie rękawiczki przede wszystkim. Potem się człowiek dziwnie opala, ale ja na przykład uważam to, to jest dla mnie taki powód do dumy, kiedy widać te blade dłonie i, i, i opalone przedramiona, to, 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 to jest taki, takie trofeum jakby trochę. Chociaż też używam oczywiście fil-, filtra U V i też to polecam. To jest zbyt długi temat, żeby się zagłębiać, ale, ale warto poczytać i, i pomyśleć troszkę o tym. Dzisiaj nie ma, nie ma takiej potrzeby. Dobra, i teraz mam taką torbę, którą pokazywałem już kiedyś. To jest taka torba na takim bagażniku mocowanym na, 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 na sztyce, zmodyfikowanym o, o, o dodatkowy błotnik.
E, fajna rzecz, trochę ciężka. E, będę pewnie myślał o tym, jak do tego roweru tutaj górskiego jakiś inny system zastosować, nawet mam już coś w głowie, ale na razie sobie z tym jeżdżę i to jest całkiem fajne. Całkiem się to zaskakująco dobrze sprawdza. I teraz co w takiej torbie jest? E, otwieramy. Aha, tutaj na górze mam zapasową chustę na łeb, ponieważ znowu cięcie. Przez pół godziny tutaj siedzę chyba i nikt jeszcze nie, nie jechał. Jak zacząłem kręcić, to, to nagle się zrobił ruch. No ale to jest prawo Murphy'ego. Tutaj jest zapasowa chusta na łeb. O chuście na łeb nie wspomniałem. Ja zawsze używam, ponieważ dosyć obficie się pocę i ten pot po prostu zalewa mi oczy. Ale też chusta na łeb chroni łeb, jeśli macie krótkie włosy i wpadnie wam na przykład owad do kasku, no to on się nie, nie zaplącze we włosy i jeśli to jest pszczoła czy osa, to, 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 to jest duża szansa, że on sobie wyleci i, i nie ugryzie was. A o ugryzieniach przez owady to jeszcze za chwilę. Dobra, tu mam portfel. Wiadomo, zawsze w Bieszczadach, zawsze mam przy sobie dokument. W Bieszczadach to jest szczególnie ważne, bo teraz Straż Graniczna jest dosyć aktywna ze względów wiadomych. E, najważniejsza rzecz, jedna z najważniejszych, wszystko jest ważne. Apteczka. Ona taka jest troszkę sfatygowana z zewnątrz, ale, ale ja regularnie sprawdzam ją. E, potem wam pokażę, co tam w środku jest. Dwie dętki. Jedna dętka to zawsze za mało. Dodatkowo łatki samoprzylepne. To jest już dosyć sfatygowane, dosyć długo je mam. W zasadzie chyba jeszcze nie użyłem, ale wolę zawsze mieć, bo jest to jak najbardziej możliwe, że wykończycie dwie dętki w krótkim odstępie czasu. Ja ostatnio na przykład tak zrobiłem, kiedy znalazłem tylko jedną cierń, a drugą sobie zostawiłem na później i ona później przebiła mi, e, przebiła mi po raz kolejny dętkę. E, Jesteśmy przy tematach bardziej serwisowych, to multitool. E, Może pokażę z bliska, co on w sobie ma, bo to jest też w sumie ciekawe. To jest multitool takiej amerykańskiej, bardzo hipsterskiej marki Blackburn. Jak ktoś się interesuje rowerowymi rzeczami, to wie, dlaczego hipsterski. Po prostu amerykański marketing jest no trochę hipsterski, ale trochę tak oczywiście się nagrywam i trochę zazdroszczę im tego, że mają takie wspaniałe mm, plenery i tak dalej. No, multitool jak multitool. No, jest mnóstwo różnych marek i, i, i na pewno każdy coś znajdzie dla siebie, a ja Wam pokażę, co tutaj warto, żeby w nim było. Jak widzicie, Blackburn nie jest odporny na, na przykład na pot. Czasami woziłem to w kieszonce i mój pot jest taki dosyć chyba Powodujący korozję. No trudno. E, imbusy, to są takie imbusy wyciągane, jak widać. E, nie będę ich wyciągał, bo widać, że można je wyjąć. Od jedynki do... Nie, <laughs> od jedynki, od dwójki do, do piątki, czyli takie najbardziej popularne. I jest też tutaj e, szóstka wśród tych takich na stałe e, przymocowanych. Są też jakieś torksy, płaski śrubokręt. E, aha, i, i tak, szóstka tu jest, i nawet ósemka tu jest, e, co jest może rzadkością. E, ósemką na przykład dokręca się pedały. Chociaż współczuję każdemu, kto próbowałby wymienić pedał multitoolem, ale jest to przy dobrych wiatrach możliwe, jeśli dbacie o to, żeby gwinty były zawsze przesmarowane, to, to jest taka szansa, że sobie, a właściwie może się dokręcić, może jeśli wam się poluzuje. Następnie skuwacz do łańcucha i tutaj zrobię też pauzę, bo ten skuwacz też jest dosyć ciekawy. Bo teraz lepiej może widać. Otóż ten skuwacz, no skuwacz jaki jest, no to każdy widzi, jak tutaj parafrazując słynny słownik, e, e, słynną encyklopedię. E, e, oj, troszkę gubimy ostrość, widzę. E, ale oprócz skuwacza, on ma w sobie tutaj to, co widać, e, jest oznaczone cyferką zero i cyferką dwa, to jest, e, to są klucze do nypli. A w środku jest też taki rzadko spotykany klucz, albo rzadko kto, często ktoś ma multitoola i nie wie, że taka opcja jest, to jest klucz do presty, do wentyla pre, typu Presta. Jak ktoś ma wentyl typu Presta, to wie, jaki to jest. No mam nadzieję, że te ciągłe cięcia nie będą jakoś super przeszkadzające, ale po prostu ruch tu nagle się zrobił jak, jak nie wiem, jak w centrum, jak w centrum Bieszczadów. Eee, ale nie startuję w konkursie na youtubera roku, więc może mi wybaczycie te niedociągnięcia. No więc e, klucz do Presty jest bardzo przydatny. Otóż często zdarza się, że przez przypadek e, wykręcimy sobie wentyl typu Presta. To jest dosyć ciekawa rzecz. Dlatego, że wentyl Presta ma w sobie taką dosyć poważną wadę konstrukcyjną. E, Tutaj mam kapturek, normalnie tam w szosie nie używałbym, ale tutaj jednak ten syf, błoto i tak dalej, staram się. Ten wentyl to jest taki wentyl wykręcany. A oczywiście ostrość nie jest tutaj najłatwiej. W każdym razie ten rdzeń tej Presty jest wykręcana, co ma taką zaletę, że możemy go wymienić, ten rdzeń, jeśli się uszkodzi, lub też możemy nalać czegoś do środka dętki, na przykład jakiś taki specjalny uszczelniacz. Lepsze dętki mają wykręcane zaworki, inne nie. W niektórych ten wentyl to jest taki monolit. Ale ten, co jest ogromną wadą konstrukcyjną Presty, to to, że ten rdzeń ma prawy gwint, także często odkręcając bardzo mocno przykręcony kapturek lub też um, używając pompek, które mają głowicę nakręcaną i pompujemy, pompujemy taką mikropompką, Pompujemy sobie mikropompką. To jest pewnie z dobre pięćset cykli, żeby napompować taką oponę dwa cztery, dwadzieścia dziewięć cali, albo i lepiej. Po czym odkręcamy tą głowicę i jednocześnie wykręcamy sobie <laughs> rdzeń wentyla Presta, który jest w środku, i całe powietrze nam schodzi i wtedy trafia nas szlak. No, mówię troszkę to z doświadczenia. Dlatego też uważam, że wentyl Presta, ten rdzeń powinien być wkręcany na lewy gwint. I dlatego warto mieć w multitoolu taki klucz. A jeszcze ten skuwacz ma dodatkową, dodatkową, dodatkowe narzędzie. Tu widać ten napis, który jest tak tutaj delikatnie, tylko laserowo wygrawerowany. Disc spreader, czyli to jest narzędzie do rozsuwania tłoczków, czy też klocków, w zależności od tego, czy, czy te klocki rozsuwamy, czy, czy nie. W zasadzie nie jest to turbo przydatne tak naprawdę, moim zdaniem. Ale to już jest temat na inną, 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 inną w ogóle rozmowę. Pamiętajcie, żeby tłoczków nie rozpychać nigdy metalowym przyrządem, to, to nie jest dobry pomysł. Dobra. Co tu jeszcze jest fajnego? Tu jest w środku taka spinka, która służy do tego, żeby sobie wstępnie jakby przytrzymać łańcuch przy skuwaniu. Ciekawa rzecz. Też myślę, że rzadko kto ma pojęcie, że takie coś w multitoolu ma, albo w ogóle rzadko który multitool to ma. No i jak jesteśmy przy łańcuchu, to kolejną rzeczą, którą zawsze ze sobą wożę, są spinki i piny do łańcucha. E, tutaj mam akurat róż, różne rzędowości od dziesiątki poprzez jedenastkę do dwunastki, bo to jest taka, taki blister, który jest uniwersalny, w miarę pasuje do obu moich rowerów. W sensie te klocki hamulcowe, które widać, pasują do obu moich rowerów. E, a tutaj w tym miejscu, gdzie normalnie jest ta sprężynka, sobie jeszcze upchałem piny dziesiątki. Dziesiątka to z myślą bardziej o kolegach, jedenastka i dwunastka do moich rowerów. No tak, no bo warto wiedzieć, że czasy, kiedy łańcuch spinało się tym samym pinem, który się wypchnęło z niego, już dawno minęły i nie wolno tego robić. To jest najlepsza metoda, żeby sobie, żeby stracić zęby po prostu, bo taki łańcuch bardzo szybko się zerwie. No i jeszcze jak jesteśmy przy łańcuchu, to ostatnio nabyłem takie małe urządzonko do rozpinania spinek, spinania, rozpinania. Może się zdarzyć czasami sytuacja, że będziecie musieli tą spinkę rozpiąć. Spięcie, jak wiadomo, jest dużo łatwiejsze, rozpięcie natomiast mniej. Na przykład, no nie wiem, łańcuch się Wam zakleszczy, albo akurat się tak stanie, że no nie wiem, zerwiecie, e, zerwiecie może Łańcuch akurat koło spinki, no, no różne są sytuacje. Ja ostatnio nabyłem właśnie takie, takie malutkie obcążki do, do porównania moja ręka. One są wyjątkowo maleńkie, także myślę, że no nie są najbardziej praktyczne na świecie, ale do wożenia ze sobą są bardzo fajne. Także, no, także sobie je wożę. Łyżki do opon, no to wiadomo, zapalniczka, w zasadzie nie wiem po co, może żeby rozpalić ognisko w razie W. Muga, czyli odstraszacz owadów. Scyzoryk Victorinox, no to jest jeden z moich ulubionych gadżetów w ogóle. Chusteczki nawilżane w takiej wielorazowej torebce strunowej. W razie też czego. Krem. Krem Nivea ma różne, różne zastosowania. Po prostu też często jak się jedzie w deszczu, to naprawdę potrafią w mokrych rękawiczkach to dłonie potrafią tak wyschnąć później, że, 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 że duże, duże kłojenie przynosi właśnie nasmarowanie sobie rąk kremem, czasami też stopy dobrze posmarować. Co tam jeszcze widać? Lampki. Lampki też staram się zawsze ze sobą mieć. No i tutaj są te dwie boczne jeszcze torby. To jest torba odzieżowa, gdzie mam bluzę i kurtkę. A tutaj jest torba jedzeniowa, gdzie mam kanapki. E, tak. Co tu jeszcze chciałem Wam pokazać? To chyba wszystko tak ogólnie. E, także generalnie jestem w miarę przygotowany na wszelkiego rodzaju awarie, aczkolwiek e, nigdy nie zabierzecie ze sobą wszystkiego. E, jedynym rozwiązaniem, najlepszym rozwiązaniem jest dbać na bieżąco o stan techniczny roweru. Wtedy są małe szanse, że coś tam się wydarzy, ale małe, ale nie, nie można tego wykluczyć. To teraz pokażę, co mam w apteczce. Wnętrze tej apteczki są takie w miarę standardowe, także wyjąłem tylko to, co nie było w zestawie jakby oryginalnie, bo ja troszkę tutaj rozbudowałem. Są w środku też nożyczki, ale nożyczki mam też w, w scyzoryku. Bardzo przydatna rzecz, naprawdę. Scyzoryk. Jak będziecie kupować kiedyś scyzoryk Victorinox, pamiętajcie o tym, żeby miał nożyczki. Ale zmodyfikowałem tutaj tą apteczkę o dwie, o kilka rzeczy. Tutaj jest taka dodatkowa torebka, to są różne rzeczy typu agrafki. W sumie nie wiem, do czego mogłaby się przydać agrafka. Nigdy chyba nie użyłem, ale, ale, ale są. Może do wyciągnięcia jakiejś drzazgi? Nie, chyba to nie wiem, czy to dobry pomysł. No chyba, że użyjemy octaniseptu. To jest taki odkażający, właściwie to jest, inaczej to się nazywa. No to jest taki, taki, taki atomizer, coś na zasadzie takiego odkażacza, którego używa się No tak jakby hmm, chyba powszechnie się uważa, że to woda utleniona pełni taką funkcję, a to, to jest znacznie, znacznie lepsze. E, Potem kot, koc termiczny, który może nas albo ogrzać, albo schłodzić. Polecam w internecie sprawdzić, która strona do czego służy. Ja tutaj teraz trochę się boję, że się skompromituję, ale jest taka mnemotechnika, która polega na tym, że poszkodowanego chcemy albo zamienić w słoneczko, czyli ogrzać, czyli wtedy musi być żółty jak słoneczko, czyli owijamy go, żeby był żółty, albo... Dobra, nie robię cięcia, będzie zaraz przejeżdżał. O, taki klasyczny Passat. Eee... Albo możemy go zamienić w sopelek, czyli go schłodzić i wtedy on musi być srebrny, ten poszkodowany. Mam nadzieję, że tego nie przekręciłem, bo wtedy to będzie absolutny blamaż i proszę, żebyście to, to sobie zweryfikowali, ale jak już to zweryfikujecie, to tej mnemotechniki możecie użyć. I później mam takie dwie rzeczy, dwa leki, które dodałem. To jest wapno w kapsułkach. To jest wapno, to prosta sprawa. Można je dostać w różnych formach. Najlepsze są właśnie takie kapsułki. Najlepsze są w ogóle takie kapsułki, które w środku mają taki płyn. Ale, ale każda, tu jest tysiąc miligramów wapna czy wapnia, powinno się mówić, szczerze mówiąc, nie wiem. W każdym razie wapno, po prostu prosicie w aptece i to dostajecie. tysiąc miligramów w kapsułce wystarczy. I też mam tutaj lek przeciwalergiczny do ssania. To jest akurat Hitaxa, która jest bez recepty w tej formie. I dlaczego to mam? Dlatego, że kiedyś zdarzyło mi się coś, co myślałem, że mi się nigdy w życiu nie zdarza, a mianowicie urządliła mnie osa w gardło. Na szczęście okazało się, że nie jestem specjalnie, nie jestem uczulony, ale miałem, mam dużą historię rodzinną, jeśli chodzi o, o uczulenia na, na jad owadów, także byłem naprawdę przerażony, bo to musicie też wiedzieć, że to jest tak, że możecie przez całe życie nie być u, u, uczuleni i nagle mm, dopiero za którymś użądleniem to uczulenie wam wyjdzie. No i po tamtym doświadczeniu nie miałem ze sobą tego, ale byłem blisko apteki, szybko się zaopatrzyłem właśnie i dlatego ważne jest to, żeby te pastylki przeciwhistaminowe były rozpuszczalne w ustach, no bo one wtedy jakby tak miejscowo oddziaływują na, na to, na to gardło użądlone, czy tam podniebienie. Także to, to, to fajnie właśnie, żeby to było coś, co to można, żeby to były te pastylki do ssania. No i do tego kapsułka wapna i praktycznie w ciągu pięciu minut jesteście jak nowi. Polecam, bo można w ten sposób bardzo taki prozaiczny i, i, i mi się wydawało, że szansa jedna na milion, ale to się po prostu zdarza.
I też niektórzy niestety opuścili ten świat w ten sposób. Także to jest coś, co polecam mieć. Zresztą niektórzy różnie reagują na przykład na, na użądlenia jakichś much końskich, innych takich gadów, to znaczy gadów <laughs> w sensie oczywiście tak sobie tylko nazwałem, bo wiem, że to, to nie mam na myśli tutaj węży. Żmija to zupełnie osobny temat. Chociaż też warto poczytać, co zrobić w przypadku użądlenia, ukąszenia, przepraszam, żmii. Często to może być, często te rozwiązania nie są takie do końca intuicyjne. Także tak, to polecam sobie do apteczki dołożyć. Mam nadzieję, że to zrobicie i że nigdy nie będziecie musieli apteczki użyć. Tego życzę serdecznie wszystkim, którzy to oglądają. No dobrze, no to wszystko Wam pokazałem, co mam. Tak sobie tutaj na szybko przeleciałem przez ten mój sprzęt. Ciekawe ile na szybko, no to właśnie to jest takie na szybko ala ja, czyli pewnie jak to zmontuję, to będzie to z pół godziny. Zobaczymy. Aha, no i woda, nie? No to wiadomo, no to jest jakby oczywiste, że należy się nawadniać. Ja akurat piję y, czystą wodę, nie lubię izotoników z tego względu, że one potem wyciekają z bidonu i, i, i plamią i zostawiają y, y, takie klejące bardzo ślady na ramię. Nawet czasami można sobie na amen zaklajstrować ślizg do przerzutki, ślizg do, ślizg do linki przerzutki i ona po prostu przestanie działać. Dlatego używam zwykłej wody, ale ogólnie staram się jakoś tak, raczej nie mam problemu, z, nie, nie mam żadnych symptomów zbyt niskiej ilości elektrolitów. Staram się, żeby to była woda wysoko zmineralizowana, czasami dosypię też szczyptę soli, ale to już zależy od tego, jak się czuję i tak dalej. No, no, no znam swój organizm nie najgorzej. Także jestem w stanie to jakoś tam monitorować. E, także woda zawsze i wszędzie. Czasami wożę ze sobą również filtr do wody. Dzisiaj go nie mam, bo wycieczka jest krótka, nie jest upalnie. E, nie spodziewam się, żeby tej wody było mi potrzebne aż tyle. Mm, ale no w sumie może dobrze taki filtr ze sobą mieć, wtedy możecie też napić się wody ze strumienia, chociaż tak myśląc o tym, co się dzieje ogólnie, e, no, no, no wszędzie tak naprawdę, jeśli mamy myśli zanieczyszczenia, e, no to chyba jest to ostatnia deska ratunku, tak bym powiedział. Niestety. Mm. No ciekawa rozkmina, czy pić wodę ze strumienia, czy nie. Tak samo jak ciekawą rozkminą jest to, czy pić wodę z kranu.
Dobra, to temat na zupełnie inną opowieść. Mm, I co? Przestało padać chyba. Jest naprawdę ciepło, jest tak parno, wspaniale, uwielbiam taką pogodę, więc będę się nią teraz rozkoszował dalej. Ten film będzie się chyba nazywał Ucieczka z Sokołowej Woli, ponieważ musiałem niestety zawrócić, nie dało się tam ujechać. No trudno, tym samym moje plany wjazdu na Żuków raczej się pokrzyżowały. Być może jeszcze o Żuków zahaczę, ale, ale troszkę w innym kierunku. A tutaj jestem na bieszczadzkim blokowisku. Zobaczcie, jak klimatycznie są położone te, te takie bloczki. A to są pewnie jakieś dawne mm, budynki e, mieszkania pracowników leśnych, może pracowników P G R-ów. Ale położone są absolutnie kosmicznie. Kosmicznie, coś wspaniałego. Także wiecie co, chyba zmontuję to, co mam, ponieważ ten odcinek będzie chyba bardziej o tym, co ze sobą zabrać na rower. A krajoznawczo to po prostu będę się włóczył mm, i napawał się bieszczadzkim powietrzem. Także do zobaczenia, serdecznie Was pozdrawiam.